Jest 10 czerwca 2025. Przed wyjazdem do Herdorfu miałem taniec trutych serc. Tak już jest, kiedy patrzę się na siebie. Tak już jest, kiedy wybiegam myślami za daleko. Tak to jest, miałem nadzieję na spacer. Tylko we dwoje. Chciałem powrócić do czasów, kiedy za nią spacerowaliśmy do późna po szkole, ale nie ta para adidasów. Na nogach starszych o ponad połowę. Nie zrozumiałem zawczasu, że to już było i nie wróci bowiem. Jestem już gdzie indziej i powinienem to wiedzieć, gdzie jest moje powołanie. Nie chcę już w przeszłości siedzieć, kiedy słyszałem wołanie. Bałem się mu odpowiedzieć, teraz zadałem pytanie i nie muszę więcej wiedzieć. Odpowiedź przyszła po fakcie. Dobrze się stało, pokora się przyda. Chcieliście ducha, to macie. A przynajmniej na mnie w ukryciu się zdybał, aczkolwiek mówiąc otwarcie, tak naprawdę wcześniej mi to obiecywał. Teraz odkryłem tę prawdę, że się wciąż z motyką na słońce porywam. A po co mi ta jazda, po co mi ta gimnastyka, skoro potrzebna mi łaska? Jezus miłością dotyka, to Maryja mnie prowadzi. Ja to głoszę, to mistyka, przecież wszystko co poza tym to jest tylko moja pycha. Moje niedoczekanie na spełnienie w tym zakresie dla mnie jest proklamowanie Chrysta i Maryi w dresie, nie panienek podrywanie. W eleganckim ciuchu wiecie, teraz przyjmuję z uśmiechem prawdę, że nie jestem śmieciem, jestem umiłowanym dzieckiem Boga Najwyższego. Właśnie dziś, nie w poniedziałek, dostałem Ducha Świętego, z opóźnieniem to zesłanie, ale to nie mit kolego, trafił Bóg swym powołaniem na typa opornego, ale on dobrze to wiedział. I ta świadomość mnie bardzo dotyka. Na wyżnach swych bezczynności nie siedział, ale chodził ze mną po ciemnych dolinach. Kocha niewyobrażalnie i za każdym razem ma zdziwiona mina. Jest dokładnie tak, jak mi to przepowiedział. PNP 3-1 do 4 finał.